Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami w drugiej tygodniówce grudnia, słuchajcie, jak ten czas szybko leci. Zwłaszcza mi, biorąc pod uwagę, że trzy minuty temu skończyłam nagrywać pierwszą tygodniówkę grudnia. <laughs> Więc mi ten czas leci wyjątkowo szybko. E, ale co, co, co zrobić? Tak, e, standardowo uprzedzam, że nagrywam to wszystko jednego dnia, czyli w moim przypadku jest to trzydziestego listopada, tak? W końcu mogę się wziąć za dniówki, tygodniówki. Przypominam, że poprzednia tygodniówka wyglądała tak, ale już ją widzieliście. Jest oczywiście film na kanale z zeszłego tygodnia. Dzisiaj działamy z drugą tygodniówką i od razu przechodzimy do rzeczy. Nie ma co się tutaj zastanawiać godzinami. Ja korzystam od razu, to może też na wstępie, bo może ktoś nie oglądał poprzedniego filmu, korzystam z tej kolekcji Stamperia Romantic Collection Christmas. Tak jest i to jest kolekcja, z której korzystam głównie, plus oczywiście tosiakowe, czyli moje naklejki z mojego sklepiku, link znajdziecie na dole. Jest bardzo dużo takich świątecznych, grudniowych, zimowych naklejek, więc do wyboru, do koloru. No i jeżeli coś tam jeszcze będzie się pojawiało, to na pewno po pierwsze pojawi się w opisie, a po drugie pojawi się, no postaram się też o tym mówić, może w ten sposób. I tak, jak widzę, plan mam tutaj taki, żeby z tej strony weszły, że tak powiem, gałązki i żeby z tej strony również weszły gałązki. Mm. A tu na dole widzę, że widzę, że miały wejść domki. Domki średnie, czyli ten środkowy paseczek sobie wytnę. No, możemy w sumie zacząć od domków, bo domki będą... Domki będą jakie? Domki będą wycięte, więc możemy je sobie wyciąć od razu. I powiedzcie mi, kochane, jak tam wam mija grudzień? Jak tam wam mija grudzień? Bo tak, poczekajcie, ta tygodniówka wejdzie czwartego, czyli ta tygodniówka wejdzie jedenastego. Skoro wejdzie jedenastego, to oznacza, tak, to oznacza, że ja w ten weekend jestem w Toruniu i w Bydgoszczy. No w zasadzie w Toruniu. Jeżeli wszystko idzie zgodnie z planem, to dzisiaj, kiedy oglądacie ten film, czyli w sobotę, jesteśmy w Bydgoszczy w Escape Roomie, a jutro, czyli w niedzielę, gramy zawody curlingowe charytatywne w Toruniu. To taka nasza coroczna tradycja była, ale wiadomo, w zeszłym roku została przerwana brutalnie. No i w tym roku udało się, udało się wrócić, więc mam nadzieję, że trzymacie za nas kciuki. <laughs> To jest w ogóle mega fajna inicjatywa, bo tam się gra dla hospicjum, jest licytacja, wiecie, trzeba też wpłacić wpisowe, jak się tam człowiek rejestruje. No i generalnie to nie jest tak, że trzeba umieć grać w curling. No ja gram w curling tylko i wyłącznie na tych zawodach charytatywnych właśnie. Zresztą jak pierwszy raz byliśmy na tych zawodach, to ja pierwszy raz w życiu trzymałam tą szczotkę i ten czajniczek w ręku.
No i generalnie ja z graniem mam niewiele wspólnego. <laughs> Ale fajna zabawa, wiecie, jest świetna atmosfera, e, świetni ludzie, widać, że wszyscy są tam, wiecie, zadowoleni, nie ma tam jakiejś takiej chorej rywalizacji, że ojejku, ojejku, musimy wygrać, tylko właśnie bardziej tak, tak swojsko, nie? Tak fajnie jest. Ba- ba- bardzo mi się to podoba. O, taki był plan, żeby to tak tutaj. I tu sobie bierzemy drugą gałązkę. Ja tu sobie wydzieram, żeby nie było za równo. Tego ptoszka zostawimy, to może gdzieś tam go wykorzystamy. No, więc jeżeli wszystko idzie dobrze, to dzisiaj właśnie podbijamy bydgoski Escape Room, którego jeszcze nie odwiedzili, nie, nie zdążyliśmy, że tak powiem, odwiedzić. A jutro właśnie z samego rańca wstajemy na zawody. To jest w ogóle y, straszne, bo tam trzeba wstać, wiecie, to się zaczyna o ósmej rano. Dla mnie to jest środek nocy. <laughs> I to jest najgorsza część całej tej imprezy. Na szczęście mają tam kawę, więc... No i też w hotelu mam zawsze śniadanko, bo specjalnie sobie wybraliśmy taki hotel, który po pierwsze jest w miarę blisko tych zawodów w Toruniu, a po drugie mm, ma śniadanie bardzo wcześnie, więc wiecie, możemy wstać, zjeść śniadanie i lecieć na, na zawody. No i za pierwszym razem pamiętam, że udało mi się wylicytować y, las w słoiku. I to jest jedyna roślina, jaka u mnie w domu żyje. <laughs> Zawsze się śmieję, że lasu w słoiku nawet mi nie udało się zabić. Jest piękny i cudowny, ma takiego fikusa w środku. Więc jest super. No i to właśnie udało mi się upolować na y, licytacji, a Szanowny jest wielkim fanem licytacji tam. On, wiecie, wtedy odkrywa w sobie pokłady takiego hazardzisty wręcz. <laughs> No, więc my tam gramy zwykle, a on w ostatnich tam chwilach już podbija te ceny. No bo wiecie, chodzi o to, żeby podbić jak najbardziej te ceny, żeby dla dzieciaków jak najwięcej ugrać, nie? Więc, więc fajnie, atmosfera jest tam naprawdę super, mega fajna. No, no i tak. Więc trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki za nas jutro, żeby nam jakoś tam w miarę dobrze poszło. No, za pierwszym razem, jak byliśmy na tych zawodach, słuchajcie, to wróciliśmy z medalami za trzecie miejsce. A przypominam, pierwszy raz w życiu grałam w curling. Więc się śmiałam, że to wrodzony talent, ale za drugim razem już nie poszło nam tak dobrze. Chyba piąte miejsce zajęliśmy tam chyba na trzynaście czy szesnaście drużyn. Więc już bez szału. Niemniej, nadal całkiem nieźle. Mogło pójść dużo gorzej, wydaje mi się. <laughs> A w sumie wcale nie aż tak strasznie. Dobra, ja tu sobie przybrudzam. A, nie pokazałam wam, bo w zeszłym tygodniu wam pokazywałam Vintage Photo yy, tym tuszem i gąbeczką z Actiona do makijażu. Na dziale makijażowym do kupienia. Bardzo spoko są te gąbeczki. Dobrze. A, i jeszcze domki. I jeszcze domki sobie lekko przybrudzimy. O, i się głodna zrobiłam. Jak zaczynałam nagrywać pierwszy film, czyli te tusze alkoholowe, to w ogóle nie byłam jeszcze głodna. Wręcz tak mówiłam szanownemu, że ja to ten obiad to chyba tak koło osiemnastej dopiero zjem, bo zjedliśmy tosty na śniadanie. A tak to jesteśmy generalnie na pudełkach. Więc jak jesteśmy na pudełkach, to wiecie, no tam tych kalorii mniej, człowiek tak się przyzwyczaja do takiego lżejszego jedzenia. I jak zjedliśmy te tosty, to tak mówię, o panie, ja nie wiem, czy ja coś dzisiaj jeszcze zjem. Ale tak widzicie, trochę usiadłam, ponagrywałam, coś tam pogadałam, napiłam się kawy. Kawa przecież też jakoś tak działa zawsze na mnie, że się po kawie głodna robię, nie wiem dlaczego. Też tak macie, że po kawie jesteście głodne? Dziwne to jest, dziwne. Bardzo to jest dziwne. A, no i w ogóle wybieram się też, chociaż może już się wybrałam, <laughs> kiedy wy to oglądacie. Jezu, to jest dziwne, że właśnie nigdy nie wiem, na jakim etapie w zasadzie jestem, jak robię te tygodniówki. To, to jest duży problem. Ale wybieram się w grudniu, tak wam będę mówić ogólnie. Wybieram się w grudniu też do Powsina, bo pod Warszawą w Powsinie jest taki ogród świateł. Już niech się skończy ta taśma. Jest taki ogród świateł w stylu Piotrusia Pana. I mam nadzieję, że uda mi się tam wybrać jakiegoś wolniejszego, spokojniejszego dnia. Znaczy z szanownym mam nadzieję, że pojedziemy. Jakoś idealnie by było pojechać pewnie w tygodniu wieczorem, żeby nie natknąć się na dzikie tłumy ludzi. A jeszcze jakby śnieg spadł, to już by było super. No, słyszałam, że bardzo, bardzo przyjemne miejsce. No i oczywiście muszę odwiedzić jeszcze jarmark świąteczny w, u nas tutaj na, na Starym Mieście. No bo to tak wiecie, tak klasycznie. Ale to pewnie z dziewczynami, jeżeli się uda, to się wybierzemy na spacerek. Bo zwykle właśnie robiłyśmy sobie taki spacerek, że szłyśmy sobie na jarmark, tam sobie jakiegoś grzańca piłyśmy, a potem na pierogi do Zapiecka. I to taka, wiecie, tradycja świąteczna. Druga nasza taka tradycja to są pierniczki, ale pierniczki będą dopiero w przyszłym tygodniu, prawdopodobnie. To wam wtedy pewnie opowiem o pierniczkach. No a w ten tydzień to już chyba tydzień na wysyłanie kartek, nie? Wysłałyście już kartki świąteczne? Prezenty już kupione? <laughs> Bo to już w sumie, no na kartki to myślę, że to ostatni moment, żeby na pewno dotarły.
Ja pewnie właśnie w tym tygodniu wysłałam, albo, albo będę w poniedziałek może wysyłać, nie wiem. Trudno powiedzieć. It's beginning to look. Tak, tak. Dobrze. Super te domki są. Strasznie mi się te domki podobają. W ogóle w tym papierze jest też taki kalendarz adwentowy, który mi się na początku strasznie spodobał, ale potem pomyślałam, że nie chce mi się tego dłubać. <laughs> No bo to wiecie, trzeba by było każdy z tych okienek wytentygować, pod spód poprzyklejać i mówię, dobra, bez przesady. A, w ogóle słuchajcie, kupiłam sobie kalendarz adwentowy w końcu. E, znaczy, kalendarz adwentowy to chyba trochę za dużo powiedziane, bo e, chociaż w sumie chyba nazywa się tam dwanaście dni do świąt. To jest taki kalendarz, w którym są... Znaczy inaczej, to są takie pudełeczka, dwanaście pudełeczek z kulami do kąpieli. Bo tak sobie pomyślałam, że jak już mamy jakieś takie brać coś, nawet nie jest na dwadzieścia cztery dni, tylko na dwanaście, to pomyślałam, że chociaż takie, żebym na pewno zużyła. A kule do kąpieli, no to wiecie, w końcu mam wannę w nowym mieszkaniu, w sensie po przeprowadzce, więc przepraszam was za tą taśmę, no mnie też bardzo irytuje. E, <laughs> więc w końcu mogę sobie, wiecie, urządzać y, kąpiele. Wiem, że to nie ekologiczne, ale tyle lat nie miałam wanny i, i nie mogłam, że teraz sobie odbijam, ale też bardzo rzadko. W zasadzie tam raz w miesiącu może się uda. Więc takie dwanaście kulek to mi starczy na ho, ho, ho. Bo tak to było tak, że jak jechaliśmy gdzieś do spa czy coś, to zawsze byłam taka podjarana, że ło, będzie wanna i będę mogła sobie leżeć w wannie. I wiecie, zawsze kule kupowałam i zawsze właśnie było, jak gdzieś jechaliśmy, to że musi być wanna, po prostu nie ma innej możliwości, musi być wanna. No a teraz wiecie, mam wannę w domu i nie ma tragedii, nie? W zasadzie teraz jak patrzę, to mogłam sobie tutaj pod spód jeszcze papier dać. Jakiś. Bo trochę pusto, nie? Trochę pusto. Chyba że tutaj sobie te dni powydłużam. Czwartek mógłby być większy. No, tak zrobimy pewnie. Dobra, to ja sobie tutaj będę dziubać dni. A w ogóle powiedzcie właśnie, tak a propos wanny. Ja wiem, że to głupie pytanie na YouTube'a, ale y, lubicie wannę? W sensie tak, czy bardziej team prysznic? No bo ludzie są zwykle podzieleni w tej materii. Jedni prysznic, inni wanna. Ja generalnie zawsze wolałam prysznic, a teraz jak mam wannę, to nawet tak, żeby szybko się umyć, to, to wolę właśnie do wanny wskoczyć. Wydaje mi się, że nawet szybciej to trwa niż, yy, niż pod prysznicem, bo pod prysznicem to zawsze, wiecie, stanęłam, zaczęłam myśleć. <laughs> A jak się zacznie myśleć pod prysznicem, to wiecie, przychodzą najlepsze rzeczy do głowy, a w wannie tak rachu ciachu, zwłaszcza że zaraz się zimno robi. A ja też nie lubię podgrzewać sobie mm, kaloryfera w łazience, żeby mi się tam taka parówa robiła. Zwłaszcza że ja się też w bardzo ciepłej wodzie zawsze myję, bo bardzo lubię bardzo ciepłą wodę. <laughs> Więc jakbym jeszcze kaloryfer odpalała, to już w ogóle by była tosiakra.
Więc staram się w ogóle... A zobaczcie, ten czwartek to mi teraz jakiś monstrualny wyszedł. <laughs> Muszę dużo rzeczy w czwartek <laughs> zrobić. No tak, tak. Muszę dużo rzeczy w czwartek zrobić. Będę musiała dużo sobie zaplanować na ten czwartek, a weekend w jeden dzień muszę. A to weekend wyjazdowy, to może sobie jakąś później stronę zrobię taką wspominkową. Zobaczymy. Podobają mi się takie jakby od niechcenia rysowane te tabelki. Fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, podoba mi się. O, i tutaj sobie zrobimy w ogóle te dni tygodnia tymi drugimi naklejkami. I dni miesiąca, bo tu jest już trochę czerwonego, to myślę, że będzie pasowało. Tylko najpierw sobie tutaj powycieram te, te, te takie dziwne. Aha, tutaj chciałam tego aniołka wkleić, bo widzę, że sobie naszkicowałam aniołka, którego chciałam <laughs> wkleić. Srogo. No dobrze, to tutaj sobie przykleimy tego aniołka, skoro już tak bardzo chciałam go tutaj przykleić. Tu widzę, że chciałam znaczek. Dobrze, przykleimy znaczek. To się może być znaczek, tylko może z tego napoczętego arkusza. O, z tego arkusza weźmiemy. O, i sobie dni tygodnia od razu weźmiemy. I dni miesiąca. Mhm. Tutaj tego Mikołajka. Super są te znaczki, bardzo je lubię. I tutaj oczywiście też sobie pieczątkę przystawimy, żeby było w sensie stempel pocztowy, nie? Żeby nie było. Tu sobie damy taki. Jak. O, stempelki, stempelki, stempelki. Stempelki, są stempelki. Weźmiemy sobie, co sobie weźmiemy? Weźmiemy sobie tego maluszka może. Płytkę. Aha, jakby ktoś pytał, bo ja tak wiecie, zapominam ciągle. Yy, stemple z Ciao Bella. Pieruńsko drogie. Kocham te stemple, bo są piękne po prostu. Zawsze jak wychodzą, to nie mogę się napatrzeć, ale jak patrzę na cenę, to nie kupuję. Pierwszy raz kupiłam. Bo po prostu wiecie, no wydać za stemple tam, kurczę, one chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych kosztowały. No strasznie drogo. Serduszko mnie bolało. Ale mówię, tutaj jest dużo tych stempelków właśnie. I ta wiewiórka jest fajna, i te napisy są fajne, no i te stempel, stempelki, no to też do listów by mi pasowało, więc mówię, dobra. Mam przynajmniej podwójne zastosowanie, wiem, że będę korzystać i rzeczywiście korzystam z tego zestawu stempelków. No ale tak generalnie to no strasznie są drogie te stemple z Ciao Bella. Strasznie, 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 strasznie. Bardzo mi się to nie podoba, bo są bardzo ładne i bardzo chciałabym mieć więcej. A jak tyle kosztują, to sobie nie kupię więcej. <laughs> No bo nie. No bo nie. Nie. Ech, to siakra po prostu. To siakra. I wiecie co, ja mam coś tu ochotę, coś, coś mam tu ochotę jeszcze. Tylko co ja mam tu ochotę? Powiedzcie mi, bo ja już nie wiem, co ja mam ochotę. Coś mam ochotę, ale nie wiem co. Tego ptaszka to nie bardzo jest jak tu gdzieś wkitrać. No nic, dobra, damy te dni tygodnia, zobaczymy, może, może ochota przejdzie. Tak coś bym tu jeszcze dokiełbasiła, ale w sumie... W sumie to już nie. <laughs> Dobra, tutaj mamy poniedziałek. I poniedziałek to jest szósty. O! A tu jest pierwszy. Dwie jedynki są. Fajnie. Fajnie to się żeś zrobiła, fajnie. Ale nikt nie zgłaszał. <laughs> No tak, bo w sumie dopiero rozpisujecie pewnie grudnie. Ech, a jestem zdolna niesłychanie. No ale to nie przeszkadza, bo jest jedynka, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Dobra, wszystkie są, to najważniejsze. Po prostu się powtarza jedynka. Szósty, siódmy tu z Mikołajkiem. Dajemy sobie siódmy. Wtorek. Bardzo mi się podoba ten font tych yy, dni tygodnia. Bardzo mi się podoba. Siódmy, ósmy teraz. Ósmy mamy tutaj. Ósmy. I tu mamy środę. Chodź tu środa. Tak, tutaj mamy czwartek. Czekajcie, tu sobie trochę po, poczyszczę. Czwartek to mówię kolosalny wyszedł. A może tu weekend zrobię? No bo to taki duży. No, zrobimy tu weekend, dobra. Bo taki strasznie duży wyszedł, nie? Aż za duży. <laughs> Środa. Na górze sobie zrobimy czwartek, dziewiąty. Chyba pierwszy raz robię miesiąc tak, że mam w trakcie miesiąca dwa różne jakby motywy dni miesiąca, dni tygodnia. Naprawdę chyba pierwszy raz. Dziwne. Bardzo to. Piątek. No i tutaj sobie jedenasty, dwunasty weźmiemy jako weekendzik. Dziesiąty, jedenasty, dwunasty. I weekendzik, weekendzik. Dobra. Cacuńko. O, cacuńko, cacuńko, cacuńko.
Poprzybrudzam, bo w tym miesiącu mam manię przybrudzania. Nie będziemy ich złocić, tylko właśnie przybrudzać. Też moim zdaniem ma to fajny klimat i się dzięki temu tak nie wyróżnia. Dobra. Dobrze, to to mamy, to mamy, to mamy. W zeszłym tygodniu robiłam takie inktensami ramki. W sumie to nie był zły pomysł. Może w tym miesiącu, w tym tygodniu też tak zrobimy. W ogóle czegoś mi tu mało. Jakoś bym coś tu... Wiecie, jak to czasem jest, nie? Że coś tak by się jeszcze... Że jeszcze... <laughs> Ale mi to zawsze mało, niestety. To ja, ja tak mam, nie? Że, że po prostu... Dobra, naklejek to może nie. Dobra, spróbujemy sobie zrobić ramkę, może innym inktensem. I zobaczymy, czy mi to wystarczy. Hmm. Może takim jaśniejszym sobie zrobię dla odmiany. Oj, nie wiem, czy on tu będzie grał i śpiewał, ale spróbujmy, jak już zaczęłam. O, nawet nieźle. Jestem zaskoczona, szczerze mówiąc. Jestem zaskoczona bardzo, że nawet pasuje. Hmm, okej. Dobra, to może sobie pomalujemy wszystko, żeby już tak na zmianę nie machać. To są Inktense Derwenty. O, może wam pokażę, bo też y, przecież ostatnio pokazywałam, a teraz nie pokazałam. O takie o. Ja na nie mówię y, farby w, w kredce, akwarele w kredce na nich mówię, ale na nie mówię, ale to tak nie jest. To są chyba tusze po prostu w kredce. Ale ja to się nie znam. Wiem, że jak się ten i się wodą aktywuje, to to leci. <laughs> I to wiem i to jest dla mnie najważniejsze. Tak się w ogóle teraz zastanawiam, czy sobie brzeżków tutaj kartek jeszcze nie, nie przybrudzić troszeczkę. Tak sobie teraz myślę. Czy to by mi jakoś tak fajnie nie domknęło tego wszystkiego. Powiem wam, że z tym jaśniejszym tu, tym cieniem to nawet spoko to wygląda. Myślałam, że gorzej będzie. Więc można czasem robić takie jaśniejsze. Bo o dziwo nawet nie jest źle. O. No powiem wam, taka bardzo spokojna ta tygodniówka. W ogóle te tygodniówki tutaj mi takie bardzo wyważone wręcz, mam wrażenie, wychodzą. Czy ja chcę tutaj przybrudzić? Chcę trochę przybrudzić, tak.
Bardzo nawet chcę przybrudzić. Ja sobie pewnie cofnę się jeszcze do zeszłotygodniowej tygodniówki i sobie też przybrudzę, żeby było spójnie. No ja to już wam nie będę pokazywać. Na Instagramie zobaczycie. Bo tam pewnie wrzucę zdjątko już takiego przybrudzę-, przybrudzeńca, że tak powiem. No ale generalnie to ta strona to już jest gotowa, w sensie ta tygodniówka. Nic tu więcej robić nie będę. Bardzo prosta w sumie. Taka yy, niewymyślna. Zobaczmy, czy się zamknie mi tutaj wszystko. Jakoś tam się nawet zamyka. O, tutaj mi przesiąkło, widzę mocno. No, ale generalnie finito. No, to mam nadzieję, że wam się podobała tygodniówka. Taka dosyć prosta, z wykorzystaniem papierów po prostu to najważniejsze. I co, za tydzień widzimy się w kolejnym filmie, w kolejnej tygodniówce. Czy to już będą święta? Nie, to jeszcze nie będą święta. Więc co, życzę wam niezbyt intensywnych przygotowań do świąt, żebyście się nie zarobiły. No i odpoczywajcie troszeczkę, odpoczywajcie troszeczkę w tym okresie przedświątecznym, żeby, wiecie, mieć siłę potem świętować. <laughs> No dobra, widzimy się w środę, widzimy się za tydzień w sobotę. Dzięki wielkie, że ze mną byłyście. Ściskam was. Pa, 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 pa.